Tak dobrze, skarbusiu? Go, go, go. Go, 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 good morning. Good morning, YouTube, good morning. Go, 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 good morning. Good morning, YouTube. Hello, everyone. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. 3, 2, 1. 3, 2, 1, 0. Are you happy? Are you happy or not? You will be. You will be happy now. It's a time for fucking Happy Wheels. Happy, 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 happy Wheels. Patryk Rojewski, Roj-Playing Games, oczywiście happy, happy, some fucking Happy Wheels. Absolutnie wszystko jest kawusia. Już chcę, bym zanurzył w jej monumentach zajebistości swe usta, ukoił podniebienie, by ta zajebista energia oblała me wnętrzności. Kochani, witam serdecznie, mordeczki. Cóżeście przygotowali? Tym razem mieliście trochę czasu. Me oczy uspokaja fakt, iż Roken Zaciesz powrócił, kochani, i tak symbolicznie sobie może rozpoczniemy od tej planszuni. Proszę bardzo, Roken Zaciesz. Elegancko. Wezmę łyk, żeby się tak przybustować, bo solo to słabo. Jedziemy. <laughs> Chłopie! Jaki zaciesz spray. Dzisiaj ci przedstawię rodzinę zajebiście wkurwionego polskiego patriotycznego orzełka. Bo nie ma mnie w domu i jakaś zastępczą mapę robię. Dobra. Zajebiście przypominamy, to jest jeden z wielu bohaterów tej serii. <laughs> Pisali się wkurwione piskle. <laughs> Prawie Kratos. <laughs> Dziad, pradziad, orzeł. <laughs> Kusy, zajebiście, wszystkie orły świata. A, dokładnie. Royson! Royson! Czegoś mi brakowało. Jak wy mnie rozumiecie. Jak wy doskonale zdajecie sobie sprawy z moich symbolicznych potrzeb. O, słuchajcie, case opening. <laughs> Kosa postalowa przetestowana w polu. Na tarczownika ktoś ostatnio wrzucił genialny pomysł na zabawę. Byśmy wymienili postać z gry, w którą aktualnie gramy i ta postać nas zajebie. Tam każdy podawał, nie wiem, bezimienny właśnie Kratos. I ja mówię, koleś z Postala. O kurwa. <laughs> Jakiś Szymczok. Autor chyba go rysował 3 lata. <laughs> Słuchajcie. <laughs> Dobrze, że to ty postawiłeś mi klucze pod te skrzynki. Dobry comeback! Dobry comeback! Klasyka na do widzenia. Witamy serdecznie. Rocken Zaciesz. Okej, to ciśniemy dalej. Co my tu mamy? Rojo Kill Everyone by Sapri YT. Oh. <laughs> Ho, ho. Dzięki. <laughs> O tak. Codziennie. O, taki reload. W tej grze jest backtracking. Dlaczego? Ja już nie mam czym złapać. I jeszcze raz, bo krótkie i fajne. I sycące. Codziennie przybijamy niskie ceny. Przeceny. Straciłem nogę, spokojnie, ona nie kieruje. O! Wnętrze wygląda podobnie, co? Wszystko nawet. No ale w sumie tak można <laughs> obserwować to. Tak długo, aż wszyscy będą po prostu czerwonymi piksel. Ej! Ej! Kamera guy! Co się stało? Kamera guy! Enola guy! Przecena, dracena. <laughs> Jest okej. Dyn, dyn, dyn. Dyn, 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 dyn. Mielarka do mielenia, Rojo, Charlie Ward V1. Oż ty. True story, niespodzianka.
Okej. Czekaj na ekran. No, poczekałem. Dobra. Charlie! <laughs> Kocham cię, stary. Jeszcze raz, chcę to zobaczyć. O, Charlie, Charlie, what? <laughs> Urchara, zapętl to. Się robi, sir. <laughs> Jaka kamera. Brzmi jak plan. O, przekonałeś mnie ekspem. Dragon Deal dodam koledze. Wiadomo jakiemu. Myszarzu, nie wiem właśnie, czy to troll, czy nie. Nie zamierzam, człowieku. Kutal. Brzmi złowrogo. Budzi respekt. Czy jakbym był na planie South Parka, pamiętacie? Ale ja chcę, ja nie jestem gimper, ja mogę. Pistolet plazmowy. Dobrze. Ja pierdzielę. To spokojnie mogłoby się nadać na jakiś pojazd do Warhammera 40 tysięcy. Rojo! Co jest? Teraz mój ruch. O, jakie efekty! Trochę przerażające. Ale liczy się wygrana. Tak jak się rysowało pindole w szkole podstawowej, to wszyscy koledzy byli naprawdę zszokowani moim podejściem do detali, szczegółów. Oni rysowali normalne motyle, tak? A ja zadałem o wszystko. Owłosienie, wpływ powietrza na owłosienie, wpływ światła na cień, jaki daje owłosienie. Każdą żyłkę, po prostu czuło się, że to pulsuje. Rojo, chujowa historia. Nie obchodzi nas ona! Co tu się dzieje?
Damn it!
No! <laughs> Zaskoczyłeś mnie, człowieku. <laughs> Myślałem, że to easter egg. A już tak zapomniałem, a to nie ma. Ciki, ciki, skurwysynu i od dołu. Jep. <laughs> Zajebiście. Zajebiście. Zjedz, straw, wysraj. Brzmi jak spoko na 5 przemiana materii. Rojo Sav 8. I wanna play a game. Do you wanna play a game too? Listen to me carefully. Inside the first cage is your friend Remigiusz. Co to? <laughs> Taki chamski promyczek nadziei. Brutalnie ciachnięty sekundę potem. Bardzo okej. Naprawdę powiem ci czwóreczka, bo mogło być dłużej, bo pomysł nie najgorszy. Ale czwórka to też jest fajna sprawa za sympatyczny suspensik, kochani. Co teraz? Mac Hultaj. Rojo randomowo. Mac Hultaj. Zacieszelek. Nagrałem vloga dla Gimpera, tytuł filmu to Gimper kwestia zacieszu H2. Powinien być na górze wyników. Okej. Haj sasanki. Gimper nie jest z LiveTube'a, kurwa. Aha, no chyba, że tak. <laughs> Co jest? Znaczy ja myślę, że oni nic nie czują. Wiecie ile kurwa Gimper musi wydawać na pieluchy? XXL! No! Trochę zrozumienia dla człowieka. <laughs> Kurwa, co to było? Słucham. Słucham! Rojo to Illuminati. Misiek Mislav. Okej, witamy Miśku, nie kojarzę cię. Ale o, plansza jaka fajna. Rojo to Illuminati, because tarcza for the szmati. Requiem dla snu, o kurwa, zajebiste. Zajebiste. Muzyka z Requiem dla snu to jest najmroczniejsza muzyka na świecie. Z Psychodelastą. Sam film jest genialny.
Rojo rymuje się z Mojo. Okej, Mojo to niebieski napój trolli w World of Warcraft. Nie gram, ale wierzę na słowo. Okej. Trolle. Pytanie, czy będzie coś na temat ostatecznego patcha do Gothica 3 i coś o Half-Life 3. Myślę, że zgrabnie to połączy. Klocuch 12 jest trollem. Okej. Klocuch ma dwa oka, Klocuch ma 7 liter. 2 plus 7 równa się 9. Klocuch to jedno słowo. 12 minus 1 równa się 11. Zamach na World Trade Center nastąpi 11.09. Uuuu. Okej, zgadza się. Boję się tej konkluzji. <laughs> Skacz. Co tam będzie? Ja, bo po nocy było. <laughs> Szacun za ogarnięcie tego wszystkiego, ziomek, ale dalej nie wiemy, kiedy Half-Life 3, także tylko 5. <laughs> Rojo Piracki Mordor 2 The Last Games 12. Wojtarik z Katowice. Kyr, jakiś Hamson tam. Fajnie. Co jest? Jakie ładne. Wystrzel mnie. Stary! Hehe. Czy ja na pewno wziąłem dobrą... Nie, a nie miałem się tego złapać, czy tam po prostu miałem wskoczyć? Nie, ja tam... Dupa, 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 dupa. Czy ja mogę wybrać... Nie mogę zmienić postaci. Myślałem, że muszę tam wskoczyć między te niebieskie. Co ci to przypomina? Cholera, wiesz co, nie wiem. Przyznam się szczerze. Taka ładna plansza, a co się z nią stało? Jeszcze raz. <clears throat> Ziomek, ja myślałem, że się będę mógł jakoś złapać, czy cusik. Te, ale w sumie... No od biedy da się to zrobić, ale nie będzie to proste, tak? Z było wychodzenie, okej, dobra. Nie, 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 kurde, fajna, to mogła być fajna plansza, ziomek. Napraw to jakoś na za tydzień, proszę cię, bo coś tutaj nie poszło. Mogę tylko wystrzelić i koniec, no chyba, że jeszcze... Nie, może po prostu o to chodzi, że ja to wystrzeliwuję i tam się coś z tym potem dzieje, tak?
Nie, no co jest? Nie no, jeszcze raz. Coś tu jest nie tak, stary. Dam ci czwóreczkę na zachętę, ale popraw to proszę, bo plansza ma potencjał. Wojtarix, Rojo na dzielni w HD. <laughs> Jaki skin! Izaka Proofs. Tenacious D, oczywiście. Pick of Destiny. Zajebiste ziomeczki. Kozojebki. No to interesuje. Wow, bang! Ej, ziom, chujowy ten murzyn, co żeś mi przesłał. Nawet nie rapsi. Okej, taki klimat GTA się wkradł, ładnie. Okej. Bang, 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 bang. Skocz by podpalić, stój! Yeah! Płonął! <coughs> Kurde, no dobra, przekonałeś mnie, ale coś chyba muszę się wymyć. Och, wybić. Dlaczego ja jadę do tyłu? Dlaczego straciłem kontrolę? Co się stało? Dlaczego ja się wracam? Serio, nic, nic, straciłem sterowność. Bawełna, kopii, bawełna, Roger. Gdzie jest czarna skrzynka? Dobra, teraz już na pełnej. Karabin trochę waży. Bang! Bang, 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 yeah! What the fuck? Wow! <laughs> To było piękne. Wojtarix to był miód dla mych uszu. Znaczy ja zawsze mam miód w uszach, bo ich nie myję. <laughs> Katowice, no, Albania, gang Albanii. Okej, Park Yellowstone, tak jeszcze nie było. Jezu Chryste, nie mam pojęcia. 24? A gdybym odpowiedział, że 5, czy rozpoczęłyby się cuda?
Zapętlone zło, dobra. Czekam na screena, znów wezmę łyk kawuni. Hawu. Hash 1, 2, 3. Mhm, okej. Dzięki za tipa. Człowieku, to jest... Ja nie mandzio, ja ci tego nie ogarnę. Ja tam się tylko dobrze bawiłem, ale nie rozkminiałem tego. Tak jakby, nie wiem, zamówić pizzę, rozkoszować się nią, a potem, kurwa, przepuścić ją przez tablicę Mendelejewa i po prostu badać każdy składnik i się tym jarać. Nie. Niech będzie. Te, zgadłem przez przypadek w ogóle chyba. Mam nadzieję, że to ostatnie pytanie z FNAFa. Bo to tak, nie wiem, kurde, jak i samo pytać o fabułę Fallouta 1. Yeah! <laughs> Nienawidzę rasizmu. Ale czarny rasizm jest w porządku. <laughs> Yeah! Dawaj, dawaj, dawaj! Na torpedę, na torpedę! Kurde. Ale mi brzuch rozsadza. Ale przynajmniej dupy nie urywa. Ziomek, niech będzie. <laughs> Ale to było dalej, kurwa! Nie chce mi się. Są inni w kolejce. Trochę szacunku. Wy musicie momentami nienawidzieć. Dobra, mordy, co my tu mamy? Rojo próba. Przez U otwarte, czyli dobrze. <laughs> Jak się napije, to tak. Nicość! To była nicość! Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Co? Prawidłowa... Motorku! Jestem seksoholikiem i alkoholikiem. Nie pedałem. Kurwa. Co to jest? Rojo niewidzialny. Thompson 15.
Widać, że jesteś prawdziwym twórcą mapek w sensie debiutu. Każdy zaczynał mniej więcej od takiej mapki. Jeśli ktoś... To tak jak z YouTube'em. Prawdziwych YouTuberów poznaje się po ich pierwszych filmach, tak? To jest chujowe, dźwięk, wszystko po prostu, świetlenie, paski po bokach, no mógłbym wymieniać tam, rozdzielczość 360p max. I to wiadomo, że to nie są YouTuberzy podstawieni przez TVN, których pierwsze odcinki są mega, kurwa, oscarowe. Dobrze, jesteś naturalnym twórcą mapek. Każdy tak zaczynał. No tak, nie widziałem, no okej. Wow, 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 wow! Powiem ci, ziomuś. A Kamilek znów mi wchodzi do dupy. Pewnie chce zabawkę ze smyczka. Niestety smycz zużyłem na mamusię. <laughs> Świetny debiucik! Z radości stanął mi sucik. Super! Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Rebrynia, część pierwsza. Roxamp. Okej. Szycyn. O, ładna ta mapa jako pierwsza, pewnie z TVN-u. Podstawiony. Quiz. Odpowiedź na końcu. Zabicie niewinnych. Co było celem Arabów z Postala 2? Zabicie, no chyba tak, nie? A. Co lubi Gimper? W dupę, w dupę razy dwa, w dupę nieskończoność. Okej, czyli to według mnie będzie A, <clears throat> C. Limbo of the Lost. Wow! Aha, okej. Okay. Teraz ziomki, skrótów już mi się nie chce robić. O, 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 o. Dobra, ścieżka. Fajnie. Ta plansza jest za dobra jak na debiutancką. Coś tu jest nie tak. Co jest? Mickey Mouse. Jak ja jeszcze... No i nie zobaczę, no! Coś ty Później będą art... Ziom! Dlaczego ja zawsze ginę przed jakimś zajebistym finałem? Potem mi się już nie chce. A, C, E, co jest? No wiem, że da rady. Się popieści, się wszystko zmieści, no, hello! Nie! Dałem radę.
Motorku! Ej, przepraszam, przepraszam, powinienem zobaczyć, co było dalej. Elo. Bang. A teraz za w jednym, aj. Wow! Ło! Było blisko z tą miną. Dałem radę, dlaczego? Motorku! Ostatni raz. Wiem, gdzie popełniam błąd. Spokojnie. Ciśnij, bawełna. Nie mam sił, stary, ale daję ci te 5, serio. I tak uważam, że byłeś podstawiony. <laughs> Shelly Word. Dobra, kogo my tu jeszcze mamy? Kogo? Rojo Job, Rojo Super Miazga, to może na koniec, mimo że koniec jest ten. Dobrze, to X-Mixer Black Uuu, tak dobrze. Okej, widać, że pierwsza mapka niepodstawiona. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun. No ta mapka wchodzi, jak będzie niektórym osobom chyba chodził Wiedźmin 3, tym ponurym tekstem kończę dzisiejszy odcinek Happy Wheels, który ponownie należał do wybornej kwestii związanej z szerzeniem zacieszu. Dla ciebie, dla niej, dla niego, dla tego czegoś. To było fantastyczne, kochani. Jak zwykle daliście popis i mimo trwających matur, innych egzaminów, obowiązków, kwestii oczywiście ważnych i ważniejszych, udało wam się coś dla Rojusia tutaj sklecić. Bardzo się cieszę. Kolejny, myślę, sympatyczny odcinek dzięki waszej pracy. Serdeczna tarcza, trzymajcie się, mordeczki. Pum!